Witam mojego gościa, Magdalena Młynarczyk, Koszalińska Biblioteka Publiczna i koordynatorka akcji Żywa Biblioteka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od początku. E, czym jest Żywa Biblioteka? Skąd się ta idea wzięła i jak trafiła do Polski i do Koszalina?
Żywa Biblioteka jest spotkaniem człowieka z człowiekiem. E, żywa książka, osoba, przedstawiciel, przedstawicielka jakiejś grupy, która jest dyskryminowana, narażona do na dyskryminację lub obarczona stereotypami. Po raz pierwszy Żywa Biblioteka odbyła się w dwutysięcznym roku w Danii, gdzie grupa młodych ludzi spontanicznie zorganizowała właśnie taką żywą bibliotekę, czyli spotkanie, które konfrontowało społeczność lokalną z osobami, które były narażone na wykluczenie społeczne. Pierwsza żywa biblioteka w Polsce odbyła się w dwa tysiące siódmym roku w Warszawie. Następnie już systematycznie co roku odbywa się od dwa tysiące siódmego roku, od czerwca, we Wrocławiu. I właśnie Wrocław jest takim koordynatorem wszystkich żywych bibliotek, które pojawiają się w naszym kraju. Żywa Biblioteka do Koszalina trafiła po raz pierwszy w dwa tysiące jedenastym roku. Odbyły się już trzy edycje. dwudziestego marca zapraszamy wszystkich chętnych na czwartą odsłonę.
Mhm. W ubiegłym roku nie odbyła się. Był jakiś powód, czy, czy było trudno z gośćmi? Bo to też nie jest łatwo, o tym zaraz porozmawiamy.
To był taki celowy test. Chcieliśmy sprawdzić po tych y, trzech latach, gdy pod rząd systematycznie organizowaliśmy tę akcję, czy będzie zainteresowanie, czy formuła się nie przejadła, czy wciąż osoby będą chciały przychodzić i rozmawiać y, z żywymi książkami. Y, Okazało się, że takie zapotrzebowanie jest. Docierały do nas zapytania i od osób indywidualnych, y, i od szkół, więc pomyśleliśmy, że tak, że warto do tego projektu wrócić. No i z nową energią przygotowujemy teraz czwartą edycję. Bardzo nas cieszy i nowością jest to, że potencjalne żywe książki same zgłaszają się, proponują, jaki tytuł chciałyby reprezentować i że chcą wziąć udział w żywej bibliotece.
To jak to wygląda technicznie? Ktoś się zgłasza, yy, mówi o tym, że chce porozmawiać o sobie. Yy, jakich wskazań mu udzielacie?
Przede wszystkim trzeba rozeznać, czy są to indywidualne problemy, ponieważ Żywa Biblioteka, mimo że jest wspaniałą akcją, nie jest lekiem na całe zło świata, więc trzeba przede wszystkim zorientować się, czy dana osoba jest źle traktowana, dyskryminowana z uwagi na to, że przynależy do jakiejś grupy, czy są to na przykład jakieś problemy indywidualne i wtedy no, to nie jest, to nie jest ta akcja, tak? Właściwie szukanie żywych książek, weryfikowanie tych osób, rozmowy z nimi to jest najtrudniejszy i najbardziej eksploatujący nas organizatorów etap przygotowania, z uwagi na to, że żywa książka to nie może być osoba przypadkowa, tak? I, i, i ci główni bohaterowie projektu właściwie są najważniejsi. Oni
No tak, musi mieć coś do powiedzenia poza wszystkim, prawda?
tak, muszą, muszą być świadomi problemów swojej grupy, mieć coś do powiedzenia, mieć odwagę i chęć opowiedzieć często swoją historię, e, usiąść twarzą w twarz e, z nieznaną sobie osobą.
To też kwestia odwagi.
Zgadza się, szczerości, otwartości, e, no i komunikatywności, tak? E, I to, co jest najistotniejsze, osoba ta musi być e, otwarta, tolerancyjna. E, Nie może zasklepić się w tym, że sama jest dyskryminowana czy źle traktowana i jednocześnie w jakiś nienawistny sposób e, odnosić się do innych mniejszości, tak? Więc szukamy takiego człowieka, który ma otwarty umysł, no i będzie spełniał powyższe warunki. Nie jest to łatwe.
Z jednej strony macie już osoby, które będą żywymi książkami w tym roku, a z drugiej strony szukacie jeszcze innych. To powiedzmy, kogo macie i może kogo szukacie.
Mamy już bardzo dużo książek. Tak jak wspomniałam wcześniej, sporo osób zgłosiło się spontanicznie, dzwoniąc do nas czy pisząc maile. Taką książką